Rozmowa o dziewiątej.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
A w naszym studiu Eugeniusz Kurzawski, miejski rzecznik praw konsumenta. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Przed chwilą w naszych wiadomościach słyszeliśmy, że 2 miliony, tak? To jest kwota, o jaką zostali oszukani starsi Lubuszanie tylko w minionym roku, alarmuje policja. My dzisiaj będziemy rozmawiać o podobnych historiach, ale także o wakacjach, o tym, jak zabezpieczyć się przed wakacjami ze strony klienta, żeby pobyt gdzieś daleko od rodzinnego miasta był spokojny, taki wymarzony, bez żadnych przygód. Zacznijmy od jednak tych kwestii, które wracają jak bumerang, ale wracają w coraz to nowszych formach, czyli kwestie właśnie różnego rodzaju pokazów, sprzedaży cudownych rzeczy za niewielkie kwoty, tu oczywiście cudzysłów. Zacznijmy od pokazów. One dalej istnieją, bo był taki moment, kiedy pan osobiście pojawiał się na tych pokazach, interweniował, to ucichło, ale wraca w nowej formule, rozumiem.
Pokazy dalej funkcjonują. Ja monitoruję te pokazy.
Zgodnie z prawem, znaczy zgodnie z tym, co można w ramach prawa.
Tak, zgodnie z tym, co mogę zrobić, muszę się poruszać w granicach prawa. Wprawdzie aktywiści społeczni mówią, panie rzeczniku, niech pan ich goni. No to tak nie jest. Rzecznik nie weźmie kija do ręki albo siekierki i nie pobiegnie rozpędzać tych pokazów. Tam wszędzie działa prawo, to jest swoboda działalności gospodarczej, trzeba pewne rzeczy miarkować. Natomiast mogę wszędzie, gdzie tylko dotrę, iść i ostrzegać. To jest nasza jedna z ważnych ról, edukacja, ostrzeganie właśnie przed tymi różnymi niebezpieczeństwami. W zeszłym tygodniu odbył się kolejny pokaz w gorzowskim hotelu.
Mhm. Mhm.
12 osób, przynajmniej z tego co ja wiem, tam trafiło. To jest, organizuje go firma dość znanej marki. To jest też istotne właśnie, dlatego że nie można jakby mówić o tym zupełnie byle czego. Natomiast problem polega na czymś innym. Na przykład, a muszę tu użyć, choćby Mercedes nie wysyła do całego osiedla Staszica w Gorzowie, do mieszkańców, informacji: przyjdźcie do naszego salonu, mamy świetny samochód Mercedes klasy S za 700 tysięcy, a jak przyjdziecie, dostaniecie baloniki i wiatraczki. No tak to się nie odbywa. A tutaj jest podobna formuła, wysyłane są zaproszenia, proponowane są upominki. Ten właśnie przed chwilą cytowany wiatraczek, który można sobie w internecie poszukać i kosztuje 21 zł, 21 zł można wydać, natomiast klient, który tam przyjdzie, może kupić produkty ekskluzywne, ale na przykład zaczynające się od 7 tysięcy, od 3 tysięcy, a kończące na 15-18 tysiącach za zestawy tych produktów.
Mhm. Okej, czyli forma, tak, jest bardziej podejrzana niż sam produkt, bo przecież no, jeśli ktoś chce wydać dużo pieniędzy na jakiś produkt, to nikt nikomu nie może zabronić.
Nikt nikomu nie może zabronić, ale jest pewna granica racjonalności i o to w tym wszystkim chodzi.
Mhm.
Jeżeli ktoś wycenia swój produkt 4 razy więcej niż on jest faktycznie wart, no to już jest pewien problem. I teraz kupujący, który w jakimś sensie się na to daje nabrać, on płaci tę cenę, no potem może rozłożyć ręce i powiedzieć, sam tego chciałem. No ale skutki są jednak dość poważne, bo często zaciągane są na to kredyty wieloletnie, które trzeba przecież spłacać i teraz emeryt, który no, często mówi, no, żyje niezbyt, powiedzmy, dostatnio, nagle się okazuje, że dodatkowo musi 600 zł miesięcznie wyłożyć na spłatę kredytu przez kilka lat.
Czyli musimy o tym pamiętać. Pokazy odbywały się także na parafiach, tak?
Zdarzało się, chociaż
To tylko pokazuje, jaki to jest złożony problem, bo no właśnie, nie wyglądało to tak na pierwszy rzut oka.
tak bym tego nie nazwał, to była jeszcze inna forma, czas znowu jakby żerująca na naiwności i ludzi, i gospodarzy parafii, ale rzeczywiście takie sytuacje też zdarzają się i też trzeba na nie uważać. Zresztą jesteśmy w kontakcie z gorzowskimi parafiami. Po wakacjach będziemy sporą akcję też tam prowadzić, no bo musimy docierać wszelkimi możliwymi drogami do różnych środowisk.
Mhm. Tak jest. Będziemy o tym informować. Ale uwaga, pojawiły się także stacjonarne miejsca.
To jest pewna nowość, przynajmniej w Gorzowie. W Polsce już takie sytuacje miały miejsce wcześniej, natomiast w Gorzowie jest w tej chwili coś takiego. Jest sklep stacjonarny, a więc on rządzi się innymi prawami niż sprzedaż poza lokalem przedsiębiorstwa. Ten sklep stacjonarny reklamuje się w ten sposób, też rozsyłając swoje jakby ogłoszenia albo inaczej docierając do ludzi. Słuchajcie, mamy świetne produkty, przyjdźcie do naszego sklepu stacjonarnego, możecie z nich korzystać bezpłatnie.
Mhm.
No to ludzie, tak jest, ludzie naiwnie znów idą i korzystają.
I to jest ten haczyk, tak? Przynęta.
Mało tego, korzystają raz, drugi, siódmy, dziesiąty, ale po dziesiątym razie no, dochodzą do wniosku, że ten produkt, a przy każdej wizycie są w jakimś sensie urabiani. Dochodzą do wniosku, że to rzeczywiście świetny produkt, chyba mi pomógł, chyba go kupię.
Po czym wydają 25 tysięcy złotych i stają się szczęśliwymi, w cudzysłowie, posiadaczami tego produktu.
Okej, poza tym, że ciąży potem zapewne w wielu przypadkach kredyt, to nie jest to niezgodne z prawem.
Absolutnie nie. Wszystkie te formy są zgodne z prawem. Po drugiej stronie stoją prawnicy wyspecjalizowani w tych wszystkich kwestiach. Oni układają i umowy, i całą tę procedurę, powiedzmy, sprzedaży w taki sposób, żeby absolutnie nie dochodziło tam do otwartego określenia, że to jest łamanie prawa. To nie jest łamanie prawa.
Ale osoby, które chcą wyciągnąć pieniądze z osób łatwowiernych, tak to nazwijmy, niekoniecznie czekają na to, żeby do nich przyjść.
Właśnie.
Przychodzą do domów również.
A to jest jeszcze nowa odsłona, ponieważ od 1 stycznia zmieniły się przepisy, pewne rzeczy zostały wreszcie ograniczone, bardzo się z tego cieszymy. Natomiast ta druga strona, czyli sprzedawcy, no niekoniecznie porządni sprzedawcy, solidni, wymyślili coś nowego. Dzwonią teraz do domów, korzystając czasami ze swoich starych danych, i mówią jednej jakiejś tam pani czy panu: proszę pani, kupiła pani u nas 4 lata doskonały produkt wtedy, ale na pewno on już ma w tej chwili jakieś usterki. Nasz serwisant przyjedzie do pani całkowicie nieodpłatnie i te usterki usunie. A może też zaproponuje pani coś nowego. No to już zobaczymy. I teraz, jeżeli ktoś się zgadza, bo mówi, rzeczywiście kupiłem produkt, on tam można go byłoby przeczyścić, czy tam cokolwiek z nim zrobić, no to za darmo serwis, ależ oczywiście. I wykonuje czynność, która jest w ustawie określona, czyli zaprasza do siebie reprezentanta firmy. Reprezentant firmy oczywiście z tego korzysta, przyjeżdża, powiedzmy, że serwisuje, ale przy okazji proponuje nowy zakup, może w domu na zaproszenie konsumenta zawrzeć umowę, może nawet namówić do kredytu i może pobrać gotówkę w domu, czyli te rzeczy, których mu ustawa zakazała w czasie pokazów hotelowych.
Czyli mamy kolejne takie zagrożenie. Warto o tym przypominać przede wszystkim starszym osobom, będziemy o tym mówić. A co z wakacjami? To jest taki okres, gdzie może jeszcze szukamy last minute, na co powinniśmy zwrócić uwagę, wybierając właśnie różnego rodzaju propozycje wakacyjne.
Przede wszystkim powinniśmy bardzo dokładnie przestudiować umowę. Kwestie dotyczące turystyki uregulowane są oprócz tego, że one gdzieś tam się pojawiają śladowo w prawach konsumenta, ale tym zajmuje się odrębna ustawa właśnie o usługach turystycznych. Ona określa troszeczkę inaczej pewne rzeczy niż ustawa prawa konsumenta i jedną z ważnych, bardzo ważnych rzeczy, podkreślę, jest umowa na tę usługę turystyczną. Tam są określane kwestie dotyczące cen, dotyczące ewentualnych zwrotów w przypadku jakiejś rezygnacji. Raczej te opcje się nie pojawiają, ale teoretycznie dobre firmy mogłyby coś takiego zaproponować. Tam są określane parametry hotelu, bo z tym też jest problem.
W Egipcie 3 gwiazdki, w Turcji 3 gwiazdki, w Grecji 3 gwiazdki. To niby te same gwiazdki, ale wcale nie.
Standardy inne.
Standardy inne. I to jest właśnie tak, można trochę się naciąć, jeśli mogę użyć takiego kolokwializmu. Słynny pokój z widokiem na morze, który okazuje się widokiem na śmietnik. W umowie powinny być te rzeczy określone, dlatego warto czytać jednak szczegółowo różne zapisy umowy, bo ta umowa stanowi podstawę. Ustawa właśnie o imprezach turystycznych wiele razy odwołuje się do umowy.
Mhm.
Jeżeli jest to określone w umowie, jeżeli nie ma tego w umowie. I umowa jest jednym z kluczowych elementów właśnie takiego wyjazdu. To trzeba wiedzieć.
Czyli mieć jak najbardziej szczegółową umowę. Wtedy jesteśmy pewni co do tych szczegółów.
Tak, pod warunkiem, że ta szczegółowa umowa zabezpiecza nasze prawa, a nie prawa organizatora imprezy turystycznej.
Oczywiście. W każdym razie, jeśli coś jest niezgodne z umową, trzeba to dokumentować i wtedy jest szansa na odzyskanie przynajmniej części środków.
Tak. Jeżeli coś się dzieje takiego, co jest nieokreślone w umowie, właśnie niezgodne z umową, zdecydowanie trzeba to dokumentować, trzeba przyjąć formę pisemną, zgłaszać rezydentowi w czasie pobytu już, a potem reklamować to u organizatora całej imprezy. Opcja też jest istotna, to trzeba wziąć pod uwagę, szczególnie przy dłuższym planowaniu, ubezpieczenia rezygnacji. Dlatego, że zdarzają się, całkiem niedawno mieliśmy przypadek, losowy przypadek, ale z bardzo krótkim terminem. 3 dni później następował wylot na taką dłuższą, dwutygodniową wycieczkę. Była to kosztowna impreza. Okazało się, że dana osoba nie może wziąć w niej udziału, a firma turystyczna powiedziała, że zwrotu nie będzie. Nie było to ubezpieczone i no, widmo straty całej kwoty zdecydowanie jest bardzo duże wtedy.
Mhm. Ubezpieczenie od tej kwestii. A najczęstsze błędy, jakie popełniamy my turyści, gdzieś tam wyjeżdżając, albo inaczej, firmy, które zapewniają nam właśnie turystyczne usługi, jakie robią błędy.
No, różne rzeczy się zdarzają. Przypadek z tego roku, znaczy przypadek z tego roku nam zgłoszony, bo rzecz miała miejsce jeszcze w końcówce zeszłego roku. Rezydent zgubił uczestników wycieczki. Gdyby ta zguba odbyła się gdzieś, nie wiem, w Hiszpanii, we Włoszech, no to może byłoby to inaczej. Ale ona odbyła się w Tajlandii, a więc znajomość języka, a więc ogromne miasto i no, turyści, którzy nagle okazało się, że ich wycieczki nie ma. Nie ma rezydenta, nie ma wycieczki, są w wielomilionowym mieście bez znajomości języka. Ogromne problemy, żeby w ogóle dotrzeć do swojego hotelu.
Bo już to okazało się problemem, a potem jednak kłopoty, bo rezydent stwierdził, że on wykonał swoje obowiązki prawidłowo. Ale oni akurat dokumentowali dość na bieżąco to, co się działo, jeżeli chodzi o przedziały czasowe, więc dość mocne argumenty mieli w rozmowie z firmą, która jednak dla zasady powiedziała, że nie, nie, zrobiliśmy wszystko dobrze, zwróciliśmy nawet wam jakieś tam koszty taksówki, którą dotarliście do hotelu, no ale klienci powiedzieli, ale cały dzień wycieczki, jednak drogiej, mieliśmy zaburzony, już nie mówiąc o naszych nerwach. Także są to potem sytuacje naprawdę trudne.
Takich sytuacji nie życzymy wakacje, życzymy udanego wypoczynku beztroskiego, aczkolwiek trzeba się zabezpieczyć najpierw dobrze, żeby to potem był beztroski wypoczynek.
Natomiast w przypadku kłopotów, podkreślam kolejny raz, docierajcie Państwo do nas, jesteśmy od tego, żeby Wam pomagać. Też niedawno spotkałem się z kolejny raz już z pytaniem, czy my działamy odpłatnie? Nie. My jesteśmy jakby jednostką pod prezydentem miasta Gorzowa, działamy nieodpłatnie i świadczymy naszą pomoc mieszkańcom Gorzowa.
Eugeniusz Kurzawski, Miejski Rzecznik Praw Konsumenta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.